AdrianSzymaniak, nazwisko, które przez ostatnie lata kojarzyło się z energią, pewnością siebie i medialnym sukcesem. Dziennikarz, prezenter i osobowość telewizyjna, znany z charyzmy oraz profesjonalizmu, nagle znalazł się w centrum dramatycznych doniesień, które wstrząsnęły całą Polską. Media donoszą o fatalnej diagnozie, która, jak twierdzą źródła, całkowicie odmieniła jego życie. To, co jeszcze niedawno wydawało się plotką, dziś potwierdzają pierwsze raporty medyczne. I choć szczegóły wciąż owiane są tajemnicą, ton wypowiedzi bliskich i współpracowników nie pozostawia złudzeń. Sytuacja jest poważna. Szymaniak, dotychczas symbol energii i optymizmu, od kilku tygodni zniknął z przestrzeni publicznej. Nie pojawia się ani w programach telewizyjnych, ani na mediach społecznościowych. Dla jego fanów to niepokojący sygnał. Jeszcze niedawno publikował codzienne aktualizacje z pracy, dzieląc się anegdotami i pozytywną energią. Teraz cisza. I to właśnie ta cisza w świecie medialnym zabrzmiała jak alarm. Według doniesień Faktu i Super Expressu problemy zdrowotne dziennikarza miały pojawić się już kilka miesięcy temu. Adrian, mimo widocznego zmęczenia i pogorszenia samopoczucia, kontynuował pracę, tłumacząc swoje osłabienie stresem. Jednak ostatnie badania miały wykazać niepokojące wyniki, które zmusiły lekarzy do wydania natychmiastowych zaleceń, pełnego odpoczynku i rezygnacji z aktywności zawodowej. To właśnie wtedy rozpoczęła się fala spekulacji. Media społecznościowe eksplodowały, internauci zasypali sieć pytaniami, co się dzieje z Adrianem Szymaniakiem? Czy jego stan jest naprawdę tak poważny? W krótkim czasie powstały dziesiątki wątków i wpisów, a wśród nich setki komentarzy pełnych wsparcia, niepokoju i emocji. Jedna z bliskich osób z otoczenia prezentera, cytowana przez Onet, miała powiedzieć: to był szok nawet dla niego. Wiedział, że potrzebuje przerwy, ale nikt nie spodziewał się, że wyniki będą aż tak dramatyczne. Te słowa stały się początkiem medialnej burzy, która wciąż nie cichnie. Reakcja opinii publicznej była natychmiastowa. Fani, przyzwyczajeni do widoku uśmiechniętego, zawsze eleganckiego Szymaniaka, nie potrafią pogodzić się z myślą o jego nagłym zniknięciu. W komentarzach pojawiają się słowa wsparcia i nadziei: Adrian, jesteśmy z tobą. Wróć silniejszy. Polska telewizja bez ciebie to nie to samo. W mediach rozrywkowych temat zdrowia dziennikarza urósł do rangi jednego z najbardziej komentowanych w ostatnich tygodniach.
Niektóre portale piszą wprost o najbardziej przygnębiających wiadomościach tego roku. Inne ostrzegają przed rozprzestrzenianiem niesprawdzonych informacji. Wszyscy jednak są zgodni, coś poważnego się wydarzyło. AdrianSzymaniak, który przez lata był twarzą profesjonalizmu i pogody ducha, dziś stał się symbolem kruchości ludzkiego losu, przypomnieniem, że nawet najbardziej błyszczące nazwiska nie są odporne na dramat życia. Cała Polska śledzi tę historię z zapartym tchem, czekając na oficjalne potwierdzenie stanu zdrowia dziennikarza. Jedno jest pewne, ta diagnoza wstrząsnęła nie tylko mediami, ale i sercami tysięcy ludzi, którzy przez lata darzyli go sympatią i szacunkiem. Polska scena medialna pogrążona jest w milczeniu po wiadomości, która wstrząsnęła opinią publiczną. AdrianSzymaniak, człowiek, którego nazwisko przez lata kojarzyło się z energią, profesjonalizmem i pasją do mediów, dziś stał się bohaterem jednego z najbardziej przygnębiających doniesień roku. Jego nazwisko, które dotąd kojarzono z uśmiechem, elegancją i perfekcją, nagle znalazło się na nagłówkach wszystkich portali. Fatalna diagnoza, tragiczne informacje, smutna prawda o stanie Szymaniaka to tytuły, które w ciągu kilku godzin zdominowały internet. Według informacji, które ujrzały światło dzienne, diagnoza lekarzy była dla Szymaniaka i jego bliskich ogromnym szokiem. Wyniki badań wykazały poważne zaburzenia układu krążenia oraz objawy przeciążenia neurologicznego, które zmusiły go do natychmiastowego przerwania wszelkich aktywności zawodowych. Osoby z jego otoczenia mówią o wyczerpaniu, chronicznym stresie i problemach zdrowotnych, które przez długi czas były lekceważone. On zawsze dawał z siebie 100%, nigdy nie pozwalał sobie na słabość, ale organizm w końcu się zbuntował, zdradza anonimowo jeden ze współpracowników. Jeszcze kilka tygodni temu Adrian prowadził program telewizyjny na żywo, z tym samym błyskiem wokół, z jakim zawsze witał widzów. Nikt nie przypuszczał, że za tym uśmiechem kryje się ogromne zmęczenie i ból. Jak twierdzą osoby bliskie dziennikarzowi, już wtedy skarżył się na duszności i zawroty głowy, jednak zbagatelizował symptomy, wierząc, że to chwilowe osłabienie. Dziś jego słowa z jednego z wywiadów brzmią niemal proroczo. Czuję, że moje ciało wysyła sygnały ostrzegawcze, ale wiem, że dam radę. Kiedy informacja o fatalnej diagnozie trafiła do mediów, reakcja była natychmiastowa. Media społecznościowe eksplodowały. Hashtag #AdrianSzymaniak stał się jednym z najczęściej używanych w Polsce.
Fani, dziennikarze i znane osobistości publikowali zdjęcia, wspomnienia i życzenia powrotu do zdrowia. Pod postami pojawiły się tysiące komentarzy: Adrian, jesteśmy z tobą, nie poddawaj się, jesteś silniejszy niż myślisz. Redakcje największych portali Onet, Fakt, Super Express opublikowały obszerne materiały, w których przyjaciele dziennikarza opowiadają o kulisach jego ostatnich miesięcy. Wszyscy podkreślają, że Adrian przez lata był perfekcjonistą, który nie dopuszczał błędów. Zawsze elegancki, zawsze opanowany, nawet w najbardziej stresujących sytuacjach. Jednak pod tą perfekcyjną fasadą krył się człowiek, który coraz częściej czuł się przytłoczony oczekiwaniami i tempem życia medialnego. Nie minęło wiele czasu, a w sieci pojawiły się pierwsze plotki. Niektóre tabloidy sugerowały, że Szymaniak przebywa za granicą na specjalistycznym leczeniu. Inne, że cierpi na przewlekłą chorobę neurologiczną. W obliczu rosnącej fali spekulacji głos zabrał przedstawiciel dziennikarza, wydając krótkie oświadczenie: Adrian potrzebuje teraz spokoju. Prosimy o powstrzymanie się od rozpowszechniania niesprawdzonych informacji i uszanowanie prywatności. Mimo to zainteresowanie tematem nie maleje. Każdy szczegół jest analizowany od ostatnich wystąpień publicznych po wpisy w mediach społecznościowych. Jedno z nagrań sprzed miesiąca, w którym Adrian mówił o potrzebie zatrzymania się i przemyślenia wszystkiego, dziś nabiera zupełnie nowego znaczenia. Dość to wyglądało jak zapowiedź, jakby wiedział, że coś się zbliża, piszą internauci. W rozmowie z portalem plotek.pl jedna z koleżanek z branży wyznała: zawsze wydawał się niezniszczalny, ale w ostatnim czasie był inny, cichszy, mniej obecny. Czasem miałam wrażenie, że jego myśli są gdzieś daleko. Za kulisami show biznesu mówi się, że Szymaniak od dawna zmagał się z presją. Prowadzenie programów na żywo, codzienna odpowiedzialność za miliony widzów, a do tego ciągła obecność w mediach, to wszystko miało swoje konsekwencje. Bliscy potwierdzają, że w ostatnich miesiącach dziennikarz coraz częściej mówił o wypaleniu, o braku snu i trudnościach z koncentracją. Pomimo dramatycznych doniesień, wielu fanów wierzy, że Adrian wróci. W mediach społecznościowych powstała specjalna grupa Wracaj do zdrowia Adrian, do której w ciągu doby dołączyło ponad 30 tysięcy osób. Codziennie pojawiają się tam setki postów z wyrazami wsparcia, zdjęciami i cytatami z jego wystąpień. Tymczasem media donoszą, że Szymaniak przebywa obecnie pod opieką specjalistów w jednym z prywatnych ośrodków rehabilitacyjnych. Według źródeł jego stan jest stabilny, ale wymaga długotrwałego leczenia i odpoczynku. Dla opinii publicznej to wciąż niewystarczające. Wszyscy czekają na znak, że dziennikarz sam zabierze głos. W świecie show biznesu coraz częściej słychać słowa wsparcia od znanych osobistości.
Pojawiają się wzruszające posty od artystów, prezenterów i kolegów z branży, którzy przypominają jego profesjonalizm i empatię. Adrian zawsze był człowiekiem, który podnosił innych na duchu. Teraz my chcemy podnieść jego, napisała jedna z gwiazd telewizji TVN. Cała Polska wstrzymała oddech, śledząc rozwój wydarzeń. Każdy dzień przynosi nowe emocje, nowe pytania i nowe nadzieje, bo choć sytuacja wydaje się dramatyczna, w sercach tysięcy fanów tli się wiara, że AdrianSzymaniak jeszcze wróci. Nie tylko na ekran, ale przede wszystkim do życia, które zawsze kochał z pasją i uśmiechem. Czas płynie, a cisza wokół Adriana Szymaniaka staje się coraz bardziej wymowna. Każde kolejne milczenie, każdy brak zdjęcia czy posta w mediach społecznościowych tylko pogłębia niepokój. W redakcjach największych stacji telewizyjnych panuje napięcie. Dziennikarze, którzy przez lata z nim współpracowali, przyznają, że trudno im pogodzić się z jego nagłym zniknięciem. Adrian był duszą newsroomu, zawsze punktualny, zawsze przygotowany, zawsze z uśmiechem. Bez niego wszystko wydaje się puste, mówi jeden z redaktorów TVN w rozmowie z Onetem. Według informacji, które powoli zaczynają wypływać na światło dzienne, Szymaniak przebywa w prywatnym ośrodku rehabilitacyjnym pod Warszawą. Bliscy utrzymują, że stan zdrowia wciąż wymaga stałej kontroli i leczenia, ale pojawiły się pierwsze oznaki poprawy. Lekarze mieli powiedzieć, że jego organizm reaguje na terapię, choć proces powrotu do pełni sił może potrwać wiele miesięcy. Niektórzy twierdzą, że dziennikarz przebywa w niemal całkowitej izolacji, bez telefonów, bez internetu, otoczony ciszą i naturą. To część zaleconej terapii mającej pomóc w regeneracji psychicznej i fizycznej. Osoby z jego otoczenia zdradzają, że w ostatnich tygodniach wiele czasu poświęca na refleksję i pisanie. Zawsze mówił, że pewnego dnia spisze wszystko, co widział, co przeżył, co czuł. Teraz wreszcie ma na to czas, mówi jego znajoma dziennikarka. W tym samym czasie w mediach zaczęły pojawiać się niepublikowane dotąd nagrania z jego wystąpień, fragmenty wywiadów i zdjęcia zza kulis. W jednym z klipów, nagranym kilka miesięcy temu, Adrian mówił z uśmiechem: największym luksusem w życiu jest mieć zdrowie i spokój. Wszystko inne można odbudować. Dziś te słowa brzmią jak przestroga, jakby już wtedy przeczuwał, co nadchodzi. W internecie powstało wiele teorii, jedne bardziej realistyczne, inne pełne sensacji. Niektórzy uważają, że Szymaniak szykuje wielki powrót, inni, że planuje zupełnie nowy projekt medialny oparty na doświadczeniach z ostatnich miesięcy.
Jego menedżer nie potwierdza ani nie zaprzecza. W tej chwili najważniejsze jest jego zdrowie. O wszystkim innym przyjdzie czas, powiedział krótko w rozmowie z mediami. Fanów jednak takie odpowiedzi nie zadowalają. W komentarzach wciąż widać emocje i tęsknotę. Brakuje jego głosu, jego energii. To on zawsze mówił nam, żeby się nie poddawać. Teraz my mówimy to jemu, pisze jedna z fanek na Twitterze. Pod każdym wpisem pojawiają się setki serduszek i wiadomości wsparcia. W międzyczasie jeden z popularnych magazynów ujawnił fragment listu, który Szymaniak miał wysłać do swojego przyjaciela tuż przed hospitalizacją. Zawarte w nim słowa poruszają do głębi. Zrozumiałem, że czasem trzeba się zatrzymać, zanim życie samo naciśnie hamulec. Może to, co się dzieje, jest moją szansą, żeby naprawdę spojrzeć na świat. List opublikowany z błogosławieństwem jego rodziny wywołał falę wzruszenia wśród internautów. Telewizje planują specjalne wydania programów poświęcone jego karierze i wkładowi w polskie media. Na ekranach pojawiają się archiwalne nagrania przypominające najważniejsze momenty z jego życia zawodowego, reportaże, wywiady, prowadzone przez niego debaty. W jednym z materiałów montażysta celowo zostawił jego słowa: Nie jestem idealny, ale zawsze będę prawdziwy. Te zdania, wypowiedziane lata temu, dziś nabrały nowego sensu. W branży medialnej coraz częściej słychać, że historia Adriana Szymaniaka to nie tylko dramat jednostki, ale też lekcja dla całego środowiska o granicach ludzkiej wytrzymałości, o presji, o potrzebie równowagi między sukcesem a zdrowiem. Jeden z jego kolegów powiedział wprost: wszyscy pędzimy, dopóki coś nas nie zatrzyma. Adriana zatrzymało życie i może dzięki temu wielu z nas się zatrzyma, zanim będzie za późno. Mimo ciężaru całej sytuacji, w powietrzu unosi się nadzieja. Nadzieja, że wróci, że jeszcze raz pojawi się w studiu, że znowu uśmiechnie się do kamery, że powie coś, co poruszy ludzi tak, jak zawsze potrafił. Bo choć los wystawił go na próbę, tysiące osób wciąż wierzy, że ta historia nie zakończy się smutnym epilogiem, lecz nowym początkiem. Każdy dzień, każda nowa wiadomość, każde zdanie jego bliskich są teraz śledzone z zapartym tchem. Polska wciąż czeka na głos Adriana Szymaniaka, na jego powrót, na dowód, że nawet po najciemniejszej nocy może nadejść świt. Kiedy wydawało się, że historia Adriana Szymaniaka powoli cichnie, na horyzoncie pojawił się nowy, zaskakujący wątek. Według ustaleń dziennikarzy jednego z warszawskich magazynów, tuż przed swoim zniknięciem Szymaniak miał nagrać materiał, który nigdy nie został wyemitowany. Plik wideo, znaleziony podobno w jego prywatnym laptopie, ma nosić tytuł „To, co chciałem powiedzieć, zanim zniknę”.
Według anonimowego źródła w nagraniu dziennikarz mówi spokojnym tonem o granicach wytrzymałości, o presji mediów i o potrzebie ucieczki od świata, by odzyskać siebie. Na razie nie wiadomo, czy materiał rzeczywiście istnieje, ale redakcje największych portali już próbują dotrzeć do osób, które mogły go widzieć. Plotki o ostatnim nagraniu Szymaniaka rozchodzą się błyskawicznie, a im więcej pojawia się dementi, tym większe emocje budzi cała sprawa. Niektórzy sugerują, że może to być część przygotowywanego przez niego projektu dokumentalnego, inni są przekonani, że to osobiste pożegnanie z mediami. W środowisku dziennikarskim panuje napięcie. Każdy czuje, że za tą historią kryje się coś głębszego niż tylko walka o zdrowie. Tymczasem w mediach społecznościowych pojawił się nowy wpis na nieoficjalnym fanpage'u Szymaniaka. Zdjęcie przedstawia widok na morze o zachodzie słońca i podpis: jeszcze nie czas, ale niedługo zrozumiecie. Choć nie ma pewności, kto opublikował post, fani natychmiast zareagowali falą emocji. Czy to on, czy wróci? Pytają internauci.